Aby zintegrować Twój sklep z serwisem aukcyjnym Allegro, musisz wygenerować swój klucz WebApi. W tym celu na stronie Allegro kliknij w odnośnik Moje Allegro, a następnie zaloguj się. Przejdź na kartę Moje konto. Z menu po lewej stronie odszukaj pozycję WebApi. Jeżeli nie generowałeś wcześniej klucza, możesz go wygenerować w prosty sposób na tej stronie. Skopiuj swój klucz. W panelu administracyjnym sklepu wskaż pozycję Aukcje. Następnie ustawienia modułu Allegro, po czym kliknij w pozycję Dodaj nowy klucz WebApi. Wypełnij wszystkie pola. Wprowadź swoją nazwę dla integracji z serwisem Allegro. Następnie wklej swój klucz WebApi i wprowadź numer kraju. Dla Polski to liczba 1. Podaj swój login Allegro oraz hasło do serwisu Allegro, po czym kliknij w przycisk Zapisz. Gotowe. Od tej pory możesz bez problemu integrować swój sklep z serwisem Allegro. Aby rozpocząć integrację, wskaż polecenie Aukcje, następnie konfigurację modułu Allegro, po czym kliknij w pozycję Lista kont WebApi. Przy wybranym profilu WebApi wskaż pozycję Akcje, a następnie kliknij pozycję Pobierz, uaktualnij kategorię.
Teraz zsynchronizuj listę produktów. Aby to zrobić, wskaż pozycję aukcje. Następnie konfiguracja modułu Allegro, po czym wybierz opcję Importuj produkty z aukcji Allegro. Wróć teraz do aukcji Allegro, aby zobaczyć listę zaimportowanych produktów. Każdy produkt możesz przeglądać, klikając na ikonę Allegro w trzeciej kolumnie.